Zgadnij, na co patrzysz? Jest to wymiennik kotła po roku czasu pracy, bezobsługowy kocioł mini matic Kostrzewy. Po roku czasu jesteśmy na przeglądzie gwarancyjnym. Kocioł, który spalił 4 tony paliwa, przeszło rok funkcjonował, właśnie go oczyściliśmy. Tak to pięknie, wszystko ładnie wygląda po roku czasu. Pierwsze czyszczenie kotła. Tyle popiołu było w wymienniku. Tą jedną pomarańczowy woreczek, w nim był popiół z całego roku. Wszystko zostało wyjęte, został oczyszczony palnik. Oczyszczenie tego palnika, zostaje nam wyczyszczenie na dole wnętrza wymiennika i to wszystko pięknie tym podajnikiem wychodziło do tego zbiornika. To wszystko działo się samoczynnie, przez cały rok ten kocioł samoczynnie pracował, więc tylko wystarczyło zasypywać pelletu. Pellet tutaj mamy w tym miejscu, można było tylko to wsypywać, a tutaj mamy jeszcze czujnik poziomu paliwa, który pokazywał, na jakiej wysokości paliwo jest, więc nawet nie trzeba było chodzić pilnować, ile tego paliwa jest, tylko kocioł informował o tym, że paliwo się powoli kończy. Więc rok czasu zasypywanie paliwa, a dzisiaj pierwszy raz w roku, pierwszy raz po roku oczyszczanie kotła. Więc jeśli takie tematy Cię interesują bądź inne, kotły na pellet, pompy ciepła, zapraszam do nas. Łukaszwolski, NoLimitsEnergy, Osielsko koło Bydgoszczy. Pozdrawiam Cię serdecznie.